Słuchajcie, jestem w ciężkiej sytuacji, dlatego że wiecie, jak to jest, Gombrowicz kiedyś napisał, a wiemy, że paru jest mądrych, a większość głupich. No, jak w demokracji większość ma zdecydować, kto ma być na top, no wiecie, to będzie wybór głupich. A, i tak i nie. To jest problem, który, wiecie, od czasów Aten i Sparty jest do dzisiaj nierozwiązany, że jednak demokracja wygrywa. My mieliśmy rozmowy. Ja dostałem, nagle się pojawiłem w jury, prawda? Byłem zaszczycony i po prostu ja tak naprawdę bardzo mało wiem, co się jakby tu dzieje i tak dalej. Ja spo-, spoglądałem, wiecie, no, przyzwyczajam się, uczę się, poznaję Polskę, poznaję wspaniałe rzeczy. Ja jestem zachwycony Polską, słuchajcie, tak naprawdę. Co prawda się rozczarowuję, że wielu ludzi nie są szczęśliwi. Ja, ja się dziwię, dlaczego? Wspaniale, to jest, słuchajcie, wspaniałe miejsce, wspaniały kraj. Ale w naszych rozmowach mieliśmy pewne rozbieżności. Ja uważam, że wspaniałym, najlepszym wideo tutaj, przepraszam, że to powiem, ale dla mnie to jest wspaniałe wideo. To jest wideo, które będzie tu nagrodzone, zdaje się. To jest wideo z panią Katarzyną Nosowską. Wspaniały utwór, pan Lipiec, gratuluję. Ale ja chciałem dać jakby swoją nagrodę, dzięki oczywiście wspaniałej Magdzie, e, za coś, co dla mnie jest takie, wiecie, czego nie znam, ale czuję, że jest prawdziwe. Coś takiego polskiego, coś takiego tego pokolenia, z którym tak bym się pragnął połączyć, <clears throat> jakby to powiedzieć. To jest Fish, Fish Hammer. Heavy metal, piosenka i re-, realizator jest pan Wojtek Zieliński.
Wojtka Zielińskiego. Jeżeli jest na sali, zapraszamy go na scenę.
Dla mnie, wiecie, to jest punkt wyjścia. Tak, jest coś prawdziwego, uważam autentycznego. I dopiero to jest jakby ten start i teraz trzeba zrobić wielkie, wielkie, wielkie wideo i wielką muzykę. Ale ja uważam, że to jest bardzo coś autentycznego dla mnie, co uważam jest...
Zapraszamy Wojtka Zielińskiego na scenę. Jest z nami?
Chyba jeszcze jedzie.
Jest pan Zieliński?
Chyba jeszcze jedzie.
Ale y, przekażemy mu tą nagrodę, wyślemy pocztą T N T, dołączymy list od ciebie i, i na
Jedzie.
I duże brawa.
pewno dostanie.
Okej.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie przyjemnie, że będę mógł teraz zapowiedzieć na tej scenie zespół, który właśnie wydaje płytę. Powiem tak, najlepszą polską płytę, jaką słyszałem w tym roku. Magda, kto to jest?
No to jest zespół z Gdańska. Zespół, który ma na koncie bardzo o, piękne koncerty. Robi do swoich koncertów przepiękne wizualizacje.
A jeden z jego członków też wideoklipuje.
Oczywiście. Jest to Maciek Szupica, a zespół nazywa się Dick for Dick.
Dig for Dick!